Droga śmierci, piszę do ciebie, choć wiem, że list ten jest niezwykły, może nawet nieco absurdalny. Trudno wyrazić słowami to, co odczuwam, myśląc o tobie, nieuchwytnej, wszechobecnej, jednocześnie dalekiej i bliskiej. Z jednej strony jesteś dla mnie tajemnicą, nieodgadnioną i niepojętą. Przychodzisz do każdego, niezależnie od wieku, sytuacji czy charakteru. Nie wybierasz i nie osądzasz, choć czasem przychodzisz wcześniej, niż by się tego oczekiwało, pozostawiając po sobie ciszę i pustkę. Budzisz lęk i respekt. Jesteś czymś, co przekracza naszą zdolność rozumienia, czymś, co pozostaje w cieniu naszego życia, nieustannie obecnym, a jednak niewidzialnym. A jednak, mimo strachu i bólu, który często przynosisz, nie sposób cię zrozumieć bez odrobiny wdzięczności. Twoja obecność przypomina nam, jak cenny jest każdy moment, jak ważne są wszystkie drobne chwile radości, miłości, smutku i refleksji. Dzięki Tobie ludzie doceniają życie. Paradoksalnie to Twoja bliskość sprawia, że każdy dzień ma większą wagę i głębię. Niektórzy patrzą na Ciebie z ulgą, inni z przerażeniem, jeszcze inni z pokorą. Dla wielu stajesz się swego rodzaju przewodniczką. Przypominasz, że życie nie jest wieczne, że nie możemy zwlekać z miłością, wybaczeniem, pasją i nadzieją. Twoja obecność nakłania nas do poszukiwania sensu, do zadawania pytań o to, co jest po drugiej stronie, jeśli w ogóle cokolwiek tam jest. Pisząc do ciebie, wyrażam tę dziwną mieszankę lęku, fascynacji i wdzięczności. Bo choć jesteś dla nas czymś nieuchronnym, to także przypomnieniem o tym, co najważniejsze. Nie wiem, kiedy się spotkamy, ani ja, ani nikt inny. Może przyjdziesz po mnie cicho, jak cień, może nagle, bez ostrzeżenia. Nie wiem też, co przyniesiesz. Spokój, ciszę, odpowiedzi na pytania, czy może tylko niebyt. Choć piszę do ciebie, nie liczę na odpowiedź. Nie oczekuję wyjaśnień, bo chyba żadne słowa nie oddadzą tego, czym jesteś. Może właśnie dlatego jesteś tajemnicą, którą trzeba zaakceptować, a nie zrozumieć. Z wyrazami pokory i zadumy. Marcin.